Cześć wszystkim! Witam na kursie mnożenia na kanale Lekcje na Przekątnej. Na początek powiemy sobie, jak nazywamy liczby w mnożeniu. Liczby, które ze sobą mnożymy, to czynniki. Wynik mnożenia to iloczyn. Podobnie jak w dodawaniu, mnożenie jest przemienne. W tym wypadku 4 razy 6 można zastąpić zapisem 6 razy 4. Teraz mamy przed sobą tabliczkę mnożenia. Musisz się na niej bardzo dobrze skupić, ponieważ jest to podstawa w zakresie mnożenia od 0 do 100. Oczywiście jest kilka sposobów, dzięki którym możesz mnożyć niektóre liczby jakąś inną metodą niż nauka na pamięć, ale w gruncie rzeczy powinieneś się nauczyć tej tabliczki na pamięć i to bardzo dobrze, ponieważ później przydaje się ona również w dzieleniu. Przejdziemy teraz do zadań tekstowych. W pierwszym zadaniu Hania i Jacek poszli do lasu na grzyby. Hania zebrała 3 borowiki i 4 podgrzybki, a Jacek zebrał 2 razy więcej borowików i o 1 mniej podgrzybków. Mamy odpowiedzieć na pytanie, ile grzybów zebrali razem. Wiemy dokładnie, ile grzybów zebrała Hania. Będziemy liczyć, ile grzybów zebrał Jacek. Wiemy, że zebrał 2 razy więcej borowików. Jeżeli zebrał 2 razy więcej, to znaczy, że ilość borowików Hani musimy przemnożyć przez 2. Czyli ilość borowików Jacka to 2 razy 3. Daje nam to 6 borowików. O podgrzybkach wiadomo, że zebrał o 1 mniej. Jeżeli w zadaniu mamy wstawkę, że czegoś jest o 1 mniej albo o 1 więcej, to mamy do czynienia z dodawaniem albo z odejmowaniem. Jeżeli tutaj jest o 1 mniej, to będziemy odejmować. Bierzemy ilość podgrzybków Hani, 4, i odejmujemy 1. Daje nam to 3. Aby obliczyć, ile grzybów zebrali razem, musimy zsumować grzyby Hani i grzyby Jacka. Hania zebrała 3 borowiki i 4 podgrzybki. Jacek zebrał 6 borowików i 3 podgrzybki. Grzyby Hani dają łącznie 7, a grzyby Jacka 9. Mamy zatem 7 dodać 9, czyli 16.
W następnym zadaniu Tomek ma 8 lat. Jego mama jest 4 razy starsza od niego, a jego tata jest o 3 lata starszy od mamy. Odpowiadamy na pytanie, ile lat ma mama, a ile tata. Mama jest 4 razy starsza od Tomka, czyli wiek Tomka przemnożymy przez 4. Zaglądamy do naszej tabliczki mnożenia i szukamy 4 razy 8. W pierwszej kolumnie ma być czwórka, czyli będzie to to okienko. Na drugim miejscu ma być ósemka, czyli ten wiersz. 4 razy 8 to 32. Właśnie po to jest nam potrzebna tabliczka mnożenia, aby szybko przemnożyć takie liczby. Przechodzimy do wieku taty. Wiemy, że tata jest o 3 lata starszy. Znowu mamy słówko o, czyli będziemy dodawać albo odejmować. Skoro jest o 3 lata starszy, czyli ma 3 lata więcej, będziemy dodawać. Wiek mamy musimy powiększyć o 3. 32 dodać 3 to 35. Wiemy już, ile lat ma mama, a ile tata. Teraz obliczymy, ile mają razem. Aby to zrobić, musimy zsumować wiek mamy, wiek taty i wiek Tomka. Będzie to 32 dodać 35 dodać 8. 32 dodać 35 to w dziesiątkach mamy 30 dodać 30, czyli 60, a w jednościach mamy 2 dodać 5, czyli 7. Będzie zatem 67 dodać 8. 67 dodać 8 to 75. Tyle lat mają wszyscy razem. W ostatnim zadaniu tekstowym wiemy, że Asia postanowiła uczyć się matematyki przez 20 minut dziennie. W taki sposób uczyła się przez 12 dni. Mamy obliczyć, ile minut uczyła się Asia przez te wszystkie dni. Wiemy, że uczyła się przez 12 dni, każdego dnia po 12 minut, czyli mamy 12 dni razy 20 minut nauki. W naszej tabliczce mnożenia nie znajdziemy takiego przykładu, ponieważ obydwa czynniki są do 10, a tutaj mamy dwunastkę i dwudziestkę.
Będziemy mnożyć troszkę inaczej. W momencie, w którym czynniki mają zera, możemy chwilowo nie uwzględniać tych zer w mnożeniu i skupić się na powstałych liczbach. Pierwsza liczba to będzie dwunastka, a druga to dwójka, jeżeli chwilowo wykluczymy 0. 12 razy 2 to 24. Po obliczeniu tego możemy na końcu wstawić brakujące zera. Pominęliśmy tylko jedno zero, więc przepisujemy również jedno zero. Teraz wiemy, że Asia uczyła się przez 240 minuty. Przejdziemy teraz do mnożenia troszkę większych przykładów niż te, które są w tabliczce mnożenia. W pierwszym przykładzie mamy 43 razy 20. Podobnie jak w ostatnim zadaniu tekstowym, dwudziestkę będziemy teraz traktować jako 2, ponieważ odrzucamy to 0. Zostanie nam zatem 43 razy 2. 43 możemy rozbić na dziesiątki i jedności. Będzie zatem 40 z dziesiątek i 3 z jedności. Te składniki osobno będziemy mnożyć przez dwójkę. Będzie zatem 40 razy 2 dodać 3 razy 2. 40 razy 2 to 80, 3 razy 2 to 6, 80 dodać 6 to 86. Wynikiem będzie jednak liczba 860. To 0 wzięło się z samego początku, kiedy je pominęliśmy. Na samym końcu musimy napisać dokładnie tyle zer, ile pominęliśmy. 15 razy 30. 15 razy 30 zapiszemy jako 15 razy 3, ponieważ omijamy to 0 z 30. Teraz 15 rozbijamy na dziesiątki i jedności. Będzie to 10 i 5. Zapiszemy to jako 10 razy 3, dodać 5 razy 3. Dziesiątki i jedności osobno mnożymy przez ten drugi czynnik. Z dziesiątek będziemy mieli 30, z jedności 15. Mamy zatem 30 dodać 15, czyli 45. Wynikiem jest jednak liczba 450, ponieważ dopisaliśmy to 0, które na początku pominęliśmy przy 30. 28 razy 20. Zapiszemy to jako 28 razy 2.
28 rozbijamy na 20 i 8. Zapisujemy jako 20 razy 2 dodać 8 razy 2. Z dziesiątek mamy 40, z jedności mamy 16. 40 dodać 16 to 56. Natomiast wynikiem całego mnożenia będzie liczba 560, ponieważ 0 przepisaliśmy z dwudziestki. Oczywiście podczas kartkówki te obliczenia, w których pomijamy to 0, wykonujesz na boku. W obliczeniach głównych zapisujesz wynik. W następnym przykładzie mamy 110 razy 800. Tu jest troszkę więcej zer, więc pomijamy aż 3 zera i zostaje nam 11 razy 8. Jedenastkę rozbijamy jako 10 i 1. Mamy zatem 10 razy 8 dodać 1 razy 8. Z dziesiątek mamy 80, z jedności mamy 8. Wychodzi nam zatem 80 dodać 8, czyli 88. W wyniku widzimy jednak, że wyszło 88 tysięcy. Wzięło się to stąd, że te 3 zera dopisaliśmy z początku. 1 0 ze 110 i 2 zera z 800. Oczywiście, jeżeli na którymś etapie mnożenia, na przykład 11 razy 8, od razu potrafisz to wymnożyć, to nie musisz tego rozbijać na dziesiątki jedności. Jest to sposób, gdyby ktoś miał problem z mnożeniem. 50 razy 60. To zapiszemy jako 5 razy 6. 5 razy 6 to z tabliczki mnożenia 30. Wynik to jednak 3000. Z mnożenia wyszła nam 30, a 2 zera dopisaliśmy z 50 i 60, zer, które pominęliśmy na początku. W ostatnim przykładzie mamy 30 razy 40. Dla nas będzie to 3 razy 4. 3 razy 4 to 12, ale wynikiem będzie 1200, ponieważ 2 zera przepisaliśmy z 30 i z 40. Jeszcze raz podkreślę, że to, co wykonywaliśmy po pierwszym znaku równości, aż do wyniku, to nasze obliczenia pomocnicze. W tych obliczeniach pominęliśmy 0 przy 20, czyli tak naprawdę te obliczenia mają nam pomóc i możemy je zapisać na marginesie. Natomiast nie mogą być to pod żadnym pozorem obliczenia w tej głównej kolumnie na obliczenia oficjalne. W tych obliczeniach, w których mamy podać wynik, zapisujemy tylko tę ostatnią część. Cała reszta jest na marginesie, gdzieś na boku.
To było już ostatnie zadanie. Razem udało nam się przejść przez cały kurs i bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego filmiku. Zachęcam Cię do wejścia na naszą stronę lekcjenaprzekątnej.com, gdzie czekają na Ciebie zadania związane z tą lekcją, jak i inne kursy. Jeżeli oglądasz na YouTubie, to link znajdziesz również w opisie. Podziel się w komentarzach, jak Ci poszło, zostaw też łapkę w górę i subskrypcję. Do usłyszenia w następnym kursie.